Na Stadionie Śląskim w Chorzowie Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach z okazji Dnia Ziemi rozdał, jak co roku, zielone czeki. Tym razem dwa tysiące dwudziesty drugi. Dla kogo są te nagrody?
Mamy cztery kategorie, ale dwadzieścia siedem projektów i one były tak ciekawe, tak interesujące. Czasami były na tym samym poziomie, że kapituła, kiedy rzeczywiście obradowała, mieliśmy trochę kłótni do tego, kto powinien wygrać i dlatego też wyróżniliśmy pięć projektów, więc zwiększyliśmy ilość osób wyróżnionych o kolejne pięć, czyli nie tylko cztery osoby jako laureaci, ale przede wszystkim osoby wyróżnione, bo tym samym chcemy również zachęcić te osoby do tego, żeby działały dalej i może w kolejnych latach również byli laureatami tego konkursu.
Cztery kategorie w tym roku, podobnie jak to było w latach ubiegłych. Osobowość roku, ta kategoria, której właśnie tych pasjonatów ekologii, osoby fizyczne doceniamy, pokazujemy i prezentujemy, a oprócz tego inwestycja roku, gmina przyjazna dla czystego powietrza i ostatnia akcja i programy na rzecz edukacji, w której chcemy doceniać i doceniamy najczęściej organizacje pozarządowe prowadzące tego typu działania.
Trzeba po prostu mieć pasję i tą pasją, żeby była ta edukacja właśnie, ta chęć utrzymania tego środowiska naturalnego i podniesienia poziomu życia. Kwestia spojrzenia szeroko na możliwości tej edukacji i nowych form i połączenia tego wszystkiego. Myślę, że to jest ten wytrych.
Bo to zarówno działania właśnie takie e, twarde, inwestycyjne, o jakich pan redaktor mówi, związane e, z odnawialnymi źródłami energii, związane z modernizacją procesów e, przemysłowych, aby były bardziej e, ekologiczne, ale to także działania e, edukacyjne, działania promocyjne, działania wskazujące dobre praktyki w zakresie e, ochrony środowiska i to całe spektrum tego różnego rodzaju e, działalności bierzemy pod uwagę e, w ocenie, przyznając czeki.
Przyszłość nasza to jest przede wszystkim czyste powietrze, to jest zdrowa woda i zdrowa gleba.
Chcemy, aby te czeki były takim impulsem do działania jeszcze szerszego, jeszcze większego, jeszcze aktywniejszego, żeby próbujemy, nagradzając chociażby w kategorii osobowość roku pasjonatów ekologii, wyciągać czasem osoby takie, które są mało znane, mało widoczne, ale do, doceniając ich w ten sposób pokazujemy, że także taka działalność jest ważna i istotna z punktu widzenia właśnie ekologii.
Zresztą sami Państwo ocencie laureatów i obejrzyjcie galę.
Zapraszanie kabareciarza do prowadzenia gali też jest ryzykowne, bo my wszędzie widzimy kabaret, wszędzie widzimy humor. Na przykład są takie fajne ekologiczne inicjatywy, jak na przykład te płoty energochłonne, takie te wyciszające przy autostradach. Normalnie to jest no fajna sprawa, natomiast ja od razu widzę, że to powinno stać tam, gdzie domy, gdzie ludzie mieszkają, a zwróćcie uwagę, to najczęściej ciągnie się przez lasy. I tak te lasy wyciszyli, że teraz w październiku gody jelenie poszły spać. Trzeba będzie sarny in vitro na wiosnę zapładniać. Człowiek jedzie taką A czwórką na przykład a propos ekologii, nie? I są takie te mosty donikąd, ja to nazywam. Bo ten most nie ma początku, nie ma końca, tam trawa u góry, to są mosty dla żab. I co chwilę się jedzie i most dla żab. Znaczy ja nie mówię, niech żaby mają mosty, ale dlaczego każda żaba ma mieć swój? Albo te, teraz już się to na szczęście skończyło, ale kiedyś jak był ten multum tych fotoradarów, to żeśmy się śmiali, że sokoły jak lecą i takiemu sokołowi to blicnia, no to on nie widzi, schodzi, idzie pieszo i stąd się nazywa sokół wędrowny. Na przykład kiedyś śmialiśmy się, no bo jest coś takiego, nie oszukujmy się, dlatego ta gala jest tak bardzo ważna i potrzebna, że jest prawdziwa ekologia, ale jest też taka trochę hipokryzja czasami ekologiczna. Czasami nawet mówi się, że jest tak zwany ekoterroryzm na, na świecie i z tego ekoterroryzmu są największe pieniądze. No ale to nie wchodźmy w politykę, to tam nie ma, to nie ma sensu, to tam sobie możemy w kuluarach porozmawiać, ale ja zawsze mówię, z jednej strony świat dba o to, żebyśmy się zdrowo odżywiali i tak dalej, i tak dalej, a idziecie do sklepu, macie cały market jedzenia, a w środku takie małe stoisko, zdrowa żywność. To znaczy, że to wszystko dookoła jest zatrute. No bo jaki z tego wniosek? I tak człowiek lepiej czasami, żeby nie myśleć, nie? Tak? Od razu mi się taki, taki śląski żart przypomina, jak kobiety se kupiły nasiona modyfikowane genetycznie, posadziły to na grządki, to tam w lipcu wyrosło, jedna woła do drugiej, ty hej, dla podzi, no mnie tu wyrosły takie pomidory, a ta druga, a mnie taki ogórek, a trzecia tako przygłucho się z okna wychylo, baby, kaj ten hop mieszko. No ale to takie, to jeszcze nie jest gala, proszę państwa. Gala będzie dopiero teraz, także mieliście wyłączone te kamery, nie? No to jest teraz bardzo niebezpieczne zjawisko. Na każdym występie ktoś nagrywa. Przeważnie kobiety, w pierwszym rzędzie, od razu telefon. Ost- pani się śmieje, ostatnio tak miałem. Wychodzę na scenę, kobieta telefon, czegoś tam szuka, panie prezesie. No to ja tak delikatnie, a dobra, nie będę upominał, widz ma swoje prawa, śpiewam piosenkę, dwa razy się pomyliłem, bo cały czas tam kątem. W końcu mówię, nie, no muszę jej zwrócić uwagę. Bardzo panią przepraszam, czego tam pani teraz szuka w tym telefonie? A ona patrzy na mnie i mówi, ja sprawdzam, kim pan jest. To jest taki żart, jak ekologiczny żart. Jak babka znalazła lampę Aladyna. Znacie to państwo, czy nie? Nie? No więc zaczęła tę... To wiecie, to jest lampa Aladyna, nie? Tam w środku dżin siedzi. No, to nie chodzi o ten alkohol, tylko o tego w tym turbanie. No i ta kobieta zaczęła pocierać tę lampę, ten dżin wyskoczył i mówi, droga pani, masz jedno życzenie. A ona mówi, ja tak bardzo kocham swojego męża, chciałabym cały czas przebywać razem z nim, chciałabym zasypiać obok niego, budzić się obok niego, chciałabym, żeby mąż cały czas mnie dotykał. I ten dżin zamienił ją w iPhone'a.
Czternastka Pro, Max, jeden Terra. Dobrze, zaczynamy? Super, to poproszę o takie jakieś brawa na początek. Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie na uroczystości. To wszystko, co mówię, macie od razu na tych dwóch ekranach, także na uroczystości wręczenia zielonych czeków Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia dwa. Kategoria ekologiczna, osobowość roku. Może najpierw przeczytam nominowanych, panie prezesie. I tutaj nominowanymi, no może jednak, żeby nikogo nie pominąć, przychodzi taki wiek, że jak człowiek chce mieć płaski brzuch, to sobie musi pępek na plecach namalować, a jak coś widzieć, musi założyć okulary. Yy, nominowani w tej kategorii: Arkadiusz Gardias, Katarzyna Majzel-Pośpiech, Gabriela Kaczyńska, Ewa Bilińska, Magdalena Ochwat, Tomasz Beczała, Marcin Jałowy, Marcin Podsiadło. Zapraszam teraz pana prezesa na scenę, zapraszam panią marszałek na scenę i jeszcze dodatkowo pana wiceprezesa Adama Lewandowskiego. Przekazuję wam kopertę. Ja proponuję, żeby może najpierw, może pan prezes jako pierwszy odczyta laureata w kategorii ekologiczna osobowość roku. Ja tylko powiem, żeby zwycięzca może nie przychodził od razu na scenę, bo mamy jeszcze dla niego film i dopiero po tym filmie.
Szanowni Państwo, w kategorii Ekologiczna Osobowość Roku zwyciężyła w tym roku pani Gabriela Kaczyńska za prowadzenie wraz ze swoją córką Mają audycji Ekoranek emitowanej od niemal dziewięciu lat na antenie Polskiego Radia Katowice. Gratuluję.
Gorące brawa. I zapraszamy na film.
Ekologiczna osobowość roku. Laureatka wraz ze swoją dwunastoletnią córką Mają od niemal dziewięciu lat wspólnie prowadzą audycję Ekoranek, emitowaną na antenie Polskiego Radia Katowice. Audycja w formule reportażu uczestniczącego poświęcona jest ekologii, ochronie środowiska i naukom przyrodniczym. Biorą w niej udział naukowcy, eksperci i popularyzatorzy nauki, ale przede wszystkim zaproszone do programu dzieci.
Jesteśmy wszędzie, bo jesteśmy i pod ziemią, i w powietrzu, i na skałach, i w górach, i w parkach, i w ogrodach, i w szkołach, i w przedszkolach, bo w takie miejsca także odwiedzamy, bo tam też dzieje się sporo ciekawych rzeczy, też są podejmowane przeróżne ekologiczne inicjatywy.
Poszczególne odcinki audycji nierzadko wykorzystywane są w szkołach i przedszkolach jako materiał dydaktyczny.
Pani Gabriela Kaczyńska jest osobą niesamowicie zaangażowaną w działania związane z ochroną przyrody. Jej cechy charakteru, czy też taka energia, która z niej bije, energia, pozytywizm, powoduje, że wszelkie na przykład audycje dla dzieci są niesamowitą przygodą dla dzieciaków. Wszyscy z wielkim zainteresowaniem jej słuchają i przez to na pewno ochrona przyrody zyskuje.
Gabriela Kaczyńska na co dzień jest dziennikarką Polskiego Radia. Współpracuje też z programem pierwszym i programem trzecim Polskiego Radia oraz pozostałymi rozgłośniami. Jest inicjatorką wielu akcji i kampanii społecznych dotyczących ochrony przyrody i propagowania zdrowego stylu życia u dzieci i młodzieży.
Ja myślę, że z córką oczywiście Maja, chodź. Wręcza pani marszałek. To teraz poprosimy was o takie pamiątkowe zdjęcie. Chwila dla
Pięknie chciałyśmy z Mają podziękować przede wszystkim Zespołowi Parków Krajobrazowych Województwa Śląskiego z panią dyrektor na czele, bo gdyby nie ta nominacja, to dziś tutaj by nas nie było. Dziękujemy oczywiście kapitule konkursu, dziękujemy Wojewódzkiego Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska w Katowicach, który od pierwszego odcinka, szanowni państwo, od tych wielu lat nas wspiera co roku i mam nadzieję, że wspierać będzie. Maja dziś już wyrośnięta, ale jak zaczynała, miała cztery latka i towarzyszy mi praktycznie przy realizacji każdego odcinka i tak jak na filmie mówiłyśmy, bywamy w różnych miejscach i w powietrzu, i pod ziemią, i na polach, łąkach, czasem też w studiu Radia Katowice, kiedy mamy dni otwarte, wtedy robimy ekoranek na żywo, co jest ogromnym wyzwaniem, wtedy przychodzą setki dzieci, ale też jak się okazuje dorosłych, czasami nawet są jakieś przepychanki między dorosłymi a dziećmi, bo ta audycja też wiemy, że jest odbierana przez osoby dorosłe. My się polecamy w każdą niedzielę po godzinie dziesiątej. Dziękuję też również swoim przełożonym, którzy tutaj byli, Radio Katowice, które też darzy nas chyba zaufaniem, powierzając i realizację zawsze na początku stycznia tych odcinków, ale też pozwala się rozwijać, bo od niedawna tworzymy również ekorankowe podcasty, wszystkie do odsłuchania na naszej stronie radio kropka katowice kropka p l. A Państwa zachęcamy do współpracy. Z wieloma gośćmi się znamy, współpracujemy, a z tymi, z którymi jeszcze nie, jesteśmy otwarte. Wszystkie ekologiczne, przyrodnicze tematy z udziałem dzieci, dla dzieci, to właśnie my. Nie wiem, czy Maju coś chciałabyś dodać?
Ta nagroda bardzo nam da skrzydeł w nowych audycjach. Bardzo dziękujemy i jesteśmy bardzo wdzięczne.
Dziękujemy bardzo.
Proszę Państwa, kategoria numer dwa. Gmina przyjazna dla czystego powietrza. Dobrze, panie prezesie, to ta kategoria. To może teraz wyczytam nominowane gminy. Gmina Czechowice-Dziedzice, Gmina Piekary Śląskie jeden wniosek, Gmina Piekary Śląskie drugi wniosek, Gmina Mszana, Gmina Istebna, Gmina Jejkowice, Gmina Mysłowice, Gmina Goczałkowice-Zdrój, Gmina Ślemień, Gmina Gliwice i Gmina Świerklany. Zapraszam trójcę na scenę po raz kolejny celem odczytania werdyktu kapituły. Ile tam, to może teraz pani Izabela. A ile tam w tej kapitule, że tak powiem, było y, mężczyzn i kobiet? Ile was było wszystkich? Dwudziestu, dwudziestu dwóch?
dwadzieścia osób jest pół na pół.
Pół na pół, czyli dziesięciu mężczyzn. No, duża kapituła.
Szanowni Państwo, Gmina Przyjazna dla Czystego Powietrza. Laureatem tej kategorii została gmina Goczałkowice-Zdrój.
Brawa i zapraszamy na film.
Gmina przyjazna dla czystego powietrza. Goczałkowice-Zdrój walczą o czyste powietrze na różne sposoby. Jednym z nich jest realizacja programu ograniczenia niskiej emisji. W samym tylko dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wymienionych zostało sto trzydzieści pięć nieekologicznych i nieefektywnych źródeł ciepła na ekologiczne.
Goczałkowice-Zdrój jako gmina uzdrowiskowa zawsze dbały i dbają o, o środowisko. Generalnie przez ostatnie lata wykonaliśmy bardzo dużo inwestycji w ochronie środowiska. Można tu wymienić rewitalizację Parku Zdrojowego, rewitalizac-, rewitalizację starego budynku dworca w sąsiedztwie Parku Zdrojowego. Również wykonaliśmy w sąsiedztwie centrum przesiadkowe ze stacją wypożyczania rowerów.
Ponadto w gminie prowadzony jest punkt konsultacyjno-informacyjny programu Czyste Powietrze, a dla mieszkańców ogrzewających domy wyłącznie ekologicznymi źródłami ciepła wprowadzona została niższa o ponad osiemdziesiąt procent stawka podatkowa. W gminie prowadzone są przy użyciu drona kontrole palenisk domowych. W ubiegłym roku kontrolowano je sto trzydzieści trzy razy.
Ekologia to nasza przyszłość, nasze dzieci, nasze środowisko, to powietrze, którym oddychamy, to otoczenie, w którym żyjemy. Na pewno warte, bo to nasza codzienność. Z tego jestem dumna i tym się szczycę.
We współpracy z Polskim Alarmem Smogowym w mieście stanęły tak zwane mobilne płuca, happening ekologiczny z udziałem uczniów. Przeprowadzone też zostały dwie akcje edukacyjne dotyczące szkodliwości smogu. O jakości powietrza rozmawiano również podczas naukowych wykładów na sesji Rady Gminy. Goczałkowice-Zdrój zajmują jedenaste miejsce w rocznym rankingu gmin w programie Czyste Powietrze.
Wójt gminy, pani Gabriela Placha.
Szczerze Państwu powiem, występowałem w tym roku w tym pięknym parku zdrojowym. Potwierdzam wszystko, co było tutaj mówione i pokazywane na tym filmie. Pięknie się wasza gmina rozwija. Duże inwestycje. To widać, jak to mówią, słychać.
Ja myślę, że zawsze jest coś do zrobienia i Goczałkowice, owszem, o czystym powietrzu mówią już bardzo dawno, dlatego że jako gmina uzdrowiskowa jesteśmy zobowiązani do przedstawiania ministrowi zdrowia tak zwanego aparatu uzdrowiskowego, w którym przedstawiamy, jakie to powietrze u nas jest. Dlatego my już, my już wcześniej zaczęliśmy działania w zakresie ograniczenia niskiej emisji i poprawy powietrza. Realizowaliśmy przede wszystkim nasz gminny program ograniczenia niskiej, ograniczenia niskiej emisji w naszej gminie. Do tego doszedł program Czyste Powietrze, więc myślę, że, że w ostatnich latach bardzo dużo zrobiliśmy, ale wynikało to z tego, że świadomość mieszkańców, świadomość nasza była bardzo wysoka w związku właśnie z tym, że jako gmina uzdrowiskowa dużo wcześniej musieliśmy o to powietrze zadbać i to powietrze pokazywać.
W tej kategorii e, kapituła wyróżniła również gminę Ślemień i gminę Mszana.
Zapraszamy na scenę pana wójta Jarosław, pan wójt Jarosław Krzak i pan wójt Mirosław Szymanek. Gratulujemy. Prosimy o odebranie wyróżnienia, prosimy o pamiątkowe zdjęcie. Kategoria Inwestycja proekologiczna roku. Zakładam okulary. Nominowani w tej kategorii to gmina Chorzów, Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej Gliwice Spółka z o o, a także gmina Kalety. Zapraszam prezesa, przewodniczącą kapituły, zastępcę prezesa. Wręczam kopertę i proszę, może teraz zastępca prezesa, tak, żeby było sprawiedliwie. Pani Izabela mówiła, że się dogadujecie. O, no właśnie, to jest to samo, co u mnie.
W tej kategorii zwyciężyło Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej Gliwice Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Nasze gratulacje.
Jeszcze.
Inwestycja proekologiczna roku.
Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej zdecydowało się na wybudowanie instalacji odsiarczania i instalacji odazotowania spalin dla swojej kotłowni z przyczyn głównie panowania nad czystością powietrza w Gliwicach i spełnienia rygorystycznych norm europejskich dla tego typu obiektów energetycznych.
Inwestycja to około sześćset pięćdziesiąt metrów sześciennych instalacji betonowych, blisko siedemset pięćdziesiąt ton konstrukcji stalowych, a także cztery i pół kilometra sieci elektrycznej i aparatury kontrolno-pomiarowej. Nowoczesna instalacja oczyszczania spalin sprawia, że do atmosfery trafia mniej zanieczyszczeń gazowych, a standardy emisyjne, jakie spełnia kotłownia, osiągają wyśrubowane normy emisyjne ustanowione dla Polski przez Komisję Europejską.
Instalacja odsiarczania i odazotowania w liczbach to redukcja nawet do dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt sześć procent szkodliwych substancji gazowych w gazach odlotowych do atmosfery, jak S O dwa, jak N O X, jak H C L, jak fluorowodory, jak również i pył. I dzięki Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska, który wspomógł nas finansowo rzędu dwudziestu siedmiu milionów złotych, ta instalacja miała szansę powstać i jesteśmy, myślę, z niej, jak również gliwiczanie, bardzo dumni.
W wyniku realizacji tej inwestycji kotłownia W R dwadzieścia pięć po okresie derogacji ciepłowniczej od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będzie spełniała standardy określone na podstawie konkluzji B A T. Całkowity koszt budowy wyniósł niemal pięćdziesiąt dwa miliony złotych, z czego dwadzieścia siedem milionów to dofinansowanie ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
Ja myślę, że nagroda nie jest w stanie wynagrodzić tego, co, co mieszkańcy Gliwic tak naprawdę otrzymali. I, i najważniejsza jest instalacja, a jeżeli jeszcze jest doceniona w postaci takiego lauru, no to tylko się cieszymy z tego oczywiście. To trzeba powiedzieć tak, że wchodzą nowe normy od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i żeby te nowe normy, wyśrubowane europejskie normy spełnić, instalacje muszą się modernizować. Nasza instalacja, która była wcześniej oczyszczania powietrza, czyli absorbująca nie, te no, zanieczyszczenia tak naprawdę w spalinach wylotowych z kotłów, w tym przypadku rusztowych, węglowych, no należało poczynić pewne inwestycje, a w tym przypadku była to inwestycja właśnie, która spełnia normy środowiskowe, które dopiero przed nami i które będą obowiązywały od pierwszego stycznia tego dwudziestego trzeciego roku. Bez tego tak naprawdę ciepłownia byłaby bezbronna i należałoby zmienić albo źródło ciepła, albo przejść na gaz, a wiemy, jak z paliwem gazowym jest niebezpiecznie ostatnio.
To już ostatnia kategoria. Programy i akcje na rzecz ochrony przyrody oraz edukacji ekologicznej. W tej kategorii nominowani Fundacja, o której przed chwilą mówiłem, na rzecz dzieci Miasteczko Śląskie, pan Dumieński, Polski Związek Wędkarstwa Koło Kalety, Stowarzyszenie Nie Dokarmiaj Smoga, Zespół Szkolno-Przedszkolny w Pewli Wielkiej, Stowarzyszenie Kobiet Aktywnych. Przepraszam, ale muszę was znowu zaprosić na scenę.
W kategorii programy i akcje na rzecz ochrony przyrody oraz edukacji ekologicznej za aktywną działalność na rzecz poprawy jakości powietrza nagrodę otrzymuje Stowarzyszenie Nie Dokarmiaj Smoga.
Programy i akcje na rzecz ochrony przyrody oraz edukacji ekologicznej.
Stowarzyszenie działa głównie na rzecz poprawy jakości powietrza. Walczymy o to, żebyśmy mogli odetchnąć tutaj w Pszczynie pełną piersią. Zresztą nie ograniczamy się tylko do Pszczyny, bo działamy już nie tylko w gminie, działamy już w całym powiecie.
W ubiegłym roku stowarzyszenie przeprowadziło intensywną kampanię informacyjną dotyczącą treści uchwały antysmogowej oraz możliwości uzyskania dofinansowania do wymiany źródeł ciepła z uwzględnieniem wpływu zanieczyszczeń powietrza na zdrowie. Na swoim koncie stowarzyszenie ma także kampanię informacyjno-edukacyjną pod hasłem Wymień piec, nie zwlekaj, czas ucieka. Produkcję czterech filmów poruszających kwestie złej jakości powietrza w Pszczynie i sposobów monitorowania powietrza oraz skutków zdrowotnych. Przeprowadzone zostały też pomiary transektowe pyłu zawieszonego P M dziesięć na terenie gminy Pszczyna.
My wyszliśmy z założenia takiego, że źródłem problemu jest brak wiedzy i że musimy postawić na tę edukację, a ta edukacja ona musi być skierowana do wszystkich. I do włodarzy miasta, ale też musi być skierowana do mieszkańców. Ona przede wszystkim powinna uświadomić tym osobom, jaki wpływ na zdrowie ma smog, to zanieczyszczenie powietrza.
Działacze stowarzyszenia stworzyli stronę internetową niedokarmiaj smoga kropka p l, ale też spotykają się z mieszkańcami, uczestniczą w konferencjach i debatach, pracują z dziećmi i młodzieżą, organizują koncerty, happeningi i proekologiczne wydarzenia, jak Dzień Czystego Powietrza, który połączony był z inauguracją kampanii Polskiego Alarmu Smogowego Zobacz, czym oddychasz, zmień to.
Niezwykłe, bo to jest pierwsza nasza taka prestiżowa nagroda. Pierwszy raz, gdy naprawdę zostaliśmy docenieni, bo my już działamy od dwa tysiące szesnastego roku i przyznam szczerze, że na początku byliśmy traktowani jak tacy no, ekowariaci, można by powiedzieć. Natomiast teraz tutaj jesteśmy wyróżnieni, wyróżnieni jako pasjonaci ekologii, także to się zmienia, prawda? E, to podejście właśnie do tego typu działań i to nas nie, niezwykle i niezmiernie cieszy. E, działamy głównie na terenie gminy Pszczyna, ale nie ograniczamy się do naszej gminy. Działamy też na terenie całego powiatu pszczyńskiego i zajmujemy się głównie, głównie działaniami na rzecz ochrony powietrza, czy poprawy w zasadzie jakości powietrza. Prowadzimy różne kampanie, e, docierając do mieszkańców, informując ich przede wszystkim o treści uchwały antysmogowej, o rządowym pro-, programie Czyste Powietrze. Apelujemy do tego, do nich, żeby wymieniali po prostu te stare, nieefektywne kotły.
Mówimy o zdrowiu, o skutkach zdrowotnych, o tym, że trzeba sprawdzać tą jakość powietrza przed wyjściem. Tym się głównie zajmujemy.
Bardzo Państwu dziękuję. Miałem jeszcze jedno pytanie, czy ktoś na koniec chce zabrać głos? Dziękuję, idźcie, gala skończona.